Dzień dobry, cześć, witajcie z tej strony oczywiście Urban. To jest Farming Simulator dziewiętnaście, seria oczywiście od złotówki do gotówki. Kolejny odcinek, już trzeci bodajże na tej mapie. Myślę, że bardzo fajnie i że wam się wszystko ogólnie podoba. Także na samym początku zostawiajcie łapeczki w górę, zostawiajcie jakiś tam komentarz. A my już tutaj myślę, że bez zbędnego gadania polecimy sobie dzisiaj na pole, bo dzisiaj, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, jeśli ktoś nie widział, to zapraszam do opisu. Będziemy sobie kosić ogólnie dzisiaj... Tak, teraz będziemy kosić soję. Oj, Andrzej do domu. Odejdź. Kurczę, czekajcie, psa muszę. Chodź. Jak się go woła do nogi? Głaszcz. Ja go chcę wziąć. Chodź. Jak go zawołać? Chodź. Do budy. Tu. Musisz siedzieć tu. Teraz chcę go zostawić. O. Dobra, niech sobie siedzi w domu ogólnie, bo mi tu będzie biegał po ulicy. A to różnie bywa. Dobra. Myślę, że możemy już jechać. E, na czym skończyłem? Także jeśli ktoś nie widział poprzedniego odcinka, to wbijajcie do, do opisu. Tam jest link do poprzedniego odcinka. E, pokazywałem wszystkie maszyny, jakie tutaj mamy. Także jeśli ktoś jest ciekawy, na czym sobie tutaj będziemy grać, no to, to musi zobaczyć poprzedni odcinek. Stan konta się troszeczkę zmienił, nie ma co ukrywać. Ogólnie sprzedałem jedno pole i zamiast jednego pola kupiłem dwa pola. Więc y, troszeczkę mi się stan konta zmienił, wymieniłem sobie też rozrzutnik. Myślę, że stan konta jest odpowiedni, ponieważ no, musimy kupić przystawkę do bizona, bo na tych dwóch polach, co kupiłem, nowych, mamy kukurydzę, ale ona już jest do koszenia na ziarno, więc y, myślę, że, że nawet spoko, fajna akcja będzie, także w, w pobliższych, najbliższych odcinkach jakiś tam będziemy sobie kosić kukurydzę. Też musimy się tutaj rozszczepić, zaczepić y, na, na drodze, bo kurczę, nie ma gdzie. Wszyscy tutaj mają jeszcze niepokoszone, a soja też troszeczkę wam powiem, że jest e, zarośnięta, więc też nie za bardzo chciałem nagrywać, bo jest strasznie zachwaszczona. Więc mówię, ale dobra, tam nowa, nowa seria, nowe pola, więc to nie jest to, że nie pryskałem. Jeśli byśmy sobie tutaj zaczynali od, od zera oczywiście, to wiadomo, żebym sobie tutaj pryskał i, i zasiał to ładnie i ponawoził. No więc za dużo też sypać pewnie nie będzie, ale pole jest dosyć konkretne, długie, więc coś tutaj myślę, że uda się zebrać. Dobra, wjeżdżamy sobie tutaj. Ogólnie miał być odcinek z koszenia owsa, ale jak już widzicie po motogodzinach ogólnie w bizonie i w ogóle sobie to skosiłem. Też był mega zarośnięty ten owies zielskiem i w ogóle, więc mówię, też nie chciałem za bardzo nagrywać. A teraz czy mi to będzie kosić? No soja też widzicie, troszeczkę inna tekstura jest. I będziemy musieli, kurczę wam powiem, rozwalić tą słomę z tej soi.
Mm, bo... Kurczę. Czy to by się nadawało do krówek? Nie wiem w sumie. Nie, myślę, że Orkana weźmiemy i to poczaskamy wszystko. No niestety Bizon nie ma sieczkarni. Nie ma szarpacza. I musimy po prostu tak jechać. Fajnie nawet, kurde, wam powiem, że realnie. Myślałem, że będzie mi tutaj jakoś to mm, rozwalać. W sensie, wiecie, tak jakby nierealnie. Ale jest koks, fajnie, dobra, mi się podoba. No lecimy sobie. Także, no mówię, stan konta się zmienił, ale jest, kurczę, wam powiem, fajny nowy nabytek może się pojawić. E, znajomy ma na sprzedaż yy, Ursusa dwanaście. E, panie, jaki to był? Ogólnie znajomy ma Ursusa, nie wiem, czy to jest dwanaście dwadzieścia cztery? No tam ogólnie teraz widzicie go na zdjęciach. Nie, nie zapomniałem, jaki to jest model. E, niestety, ale ogólnie z przednim napędem e, Ursusa dwanaście dwanaście na pewno to nie jest. Może być dwanaście dwadzieścia cztery? Chyba tak. E, więc ogólnie ma na sprzedaż i za tanie pieniądze wam powiem, że dosyć, bo na tych zdjęciach jak on wygląda, e, to naprawdę jest koksem. E, za czterdzieści cztery tysiące. Nie wiem, czy, czy mam go kupić. E, nie jeszcze w tych odcinkach, ale w najbliższych myślę, że mógłby się pojawić e, taki oto nabytek. Myślę, że gdzieś wam tutaj zdjęcia podeślę, bo mi tam wysyłał parę zdjęć. Czy tam nie chciałbym go kupić na wiosnę następnego sezonu. Kurde, tutaj mijaki robimy. Więc możecie mi napisać, czy fajnie by było, jakby taki ciągniczek się tutaj pojawił. Myślę, że jest naprawdę fajny. Yy, no, mi się tak podoba jeszcze na tych wąskich oponach. Yy, jedyny ból, no, że ma wąskie opony, ale to wiadomo, wszystko można zmienić. Jakby się nam troszeczkę stan konta unormował i w ogóle, więc yy, można zawsze mm, no, pozmieniać to, te opony, a właściwie on jest tylko na gwiazdach przełożony, więc yy, myślę, że, że będzie ok. No i tutaj sobie lecimy, kurde, widzę, że od miedzy trochę, że tam jaka zrobił, ale dobrze jest. No i tak to widzicie tutaj wygląda, ostatnie pole do koszenia, tak ze żniw chyba, mam nadzieję. I byśmy mieli po żniwach takich tutaj zbożowych. No wiadomo, jeszcze kukurydza zostanie, ale kukurydza to wiadomo, że później, bo najpierw chciałbym e, zrobić sianokosy, bo nie mam co dawać krówkom, a fajnie jakby już przynosiły jakieś pieniądze, bo chciałem jakieś nowe nabytki tutaj e, powprowadzać. Rozrzutnik, nie pokażę wam rozrzutnika jaki mam, ale fajny, fajny ogólnie kolorystyka mi się udało dobrać, fajną. Mi się naprawdę mega podoba. Rozrzutnik sobie tak zobaczycie, jak będzie akcja, jakiś tam obornik czy coś. Andrzej, mijaki robisz? Ty na leżąco powinieneś kosić chyba. Znaczy na siedząco, może lepiej widać. O. Tak lepiej trochę. Widzimy jak jedziemy. No sypie, nie sypie wam powiem. Ja przyjechałem dwoma przyczepami. A może nie być dwóch. W jedną stronę tona. No to będzie, nie wiem ile. Sześć przejazdów. No sześć ton gdzieś da, więc nie za dużo.
Ale mówię, jest zachwaszczone. E, nikt tego opryskiem nie robił, nikt tego nie nawoził, nikt tego nie wapnował, nikt tego nie orał, <laughs> bo to wszystko mam włączone, więc niestety no musi być tak. Na soi zawsze idzie zarobić. tysiąc sześćset stoi, nie wiem czy jechać teraz to sprzedać, czy po prostu później. Fajnie by to było zbalotować ogólnie, e, tą słomę jakby z tej soi. Ale wam powiem, że to z tym zielskiem, z tym wszystkim, nie wiem czy to się nie będzie gotować. Może bym to zostawił na parę dni, żeby to przeschło. No nie wiem. Nie, rozwalimy to, wiecie. E, Orkana wiem, orkanem chyba to zrobię, albo, albo tym do, do, do siana. Tak zwanym pająkiem, <laughs> tym małym. Też by można to rozrzucić. No zobaczymy, czym to zrobię. Można by orkanem. Tutaj żadnych linii energetycznych nie widzę, więc orkan myślę, że dobrze by tutaj sobie z tym poradził. Kamieni też nie ma. Bardzo dobra robota będzie. Zobaczymy, jeszcze pomyślę. Ja sobie tam na singlu troszeczkę potestuję te za zabawy, że tak powiem. <laughs> Ogólnie mam fajne plany na odcinki, także myślę, że warto zostawić tą łapeczkę w górę. I będzie cacy, nie? Teraz troszeczkę wena do nagrywania jest. No nie jest jakoś to za rewelacyjnie, bo jeden odcinek tygodniowo to nie jest jakoś tam, no, sukces. <laughs> To nie jest. Jest to mega słabo. Ale uwierzcie mi, że to jest i tak lepiej niż w ogóle. Zawsze coś tam jest do obejrzenia. Nagrywam to tak bardziej z pasji, kto chce to obejrzy, kto nie to nie. Mm. Ktoś tam się ogólnie pytał, dlaczego tak ogólnie nie nagrywałem tam już wcześniej, w zeszłym roku. No ogólnie już mówiłem już chyba na poprzednim odcinku, że już mega się troszeczkę postarzałem. No zaczynając nagrywanie miałem czternaście chyba lat. Chyba czternaście, coś koło tego. No a takie początki ogólnie tam na YouTubie to miałem gdzieś koło dwunastu. Gdzieś tam się wstawiało jeden odcinek, dwa w roku. No to się tak zaczynało na YouTube, jak się miało te dwanaście lat. Może nawet ciutkę mniej. No a teraz już mam dziewiętnaście. Ale tak ogólnie gdzie, mia-, gdzie były te odcinki, tam cztery, pięć odcinków tygodniowo. Kiedyś był taki okres. Andrzej, ty nie kosisz. Od kiedy ja nie kosiłem? No, coś porobił teraz. Dobra, to się zrobi jeszcze raz. Eee, no i co? Co teraz? Dobra, na czym skończyłem? <laughs> Nie, nie, no tego nie było. Ale lipa, hopie. Więc no teraz mam już dziewiętnaście, prawie. Jeszcze nie mam. Nie ma co dodawać. Bo już teraz nie ma co dodawać sobie <laughs> wieku. Kiedyś się, kiedyś się dodawało, teraz się um-, ujmuje wiek. Mm, no teraz mówię, mam prawie dziewiętnaście, wszystko też inaczej wygląda, jest robota. Yy, teraz wiadomo, się siedzi w domu trochę, bo jest taki sezon martwy.
No to teraz nagrywam, ale tak mówię, no wszystko kiedyś to inaczej wyglądało, kiedyś mi się miało więcej czasu, yy, lepsze pomysły w głowie były, sami też widzicie, że kiedyś to kurde była burza mózgów, na kanale się fajne odcinki pojawiały, a teraz no mam, nie ma co ukrywać, fajne pomysły na odcinki, yy, tylko czy to gra mi na to pozwoli, żeby takie coś stworzyć, jak ja chcę. Na pewno z jednym się uda. Yy, mogę wam zdradzić, że mam taki fajny pomysł na wywóz gruzu. Chcę ten jeden tam budynek koło domu rozwalić i tam zrobić bramę wjazdową. I chciałbym zrobić taki fest odcinek z wyburzania tego. Więc myślę, że to by, to by fajnie wyglądało i fajnie by to wyszło. Tylko czy mi na to gra pozwoli. Jakiś tam plan w głowie na tą akcję mam. I czy mi się to uda zrobić. Nie wiem teraz czy jechać. Kurczę felek. Pojedziemy to dokosić, co nam ominęło. Bo się zagadałem i za wysoko header miałem. Pewnie jakieś straty teraz są, nie? Kurczę, nawet nie będę miał dwóch zbiorników. Jeden zbiornik będzie, ja tu dwoma przyczepami przyjechał. A to jedna będzie. No trudno. Kokosów nie zarobimy. Ale jeśli chodzi o nowy nabytek, skąd miał na to też pieniądze? Mm, miałbym pieniądze stąd, że sprzedałbym M T Z-a. M T Z jest warty pięćdziesiąt pięć tysięcy. Więc no, grube pieniądze bym za niego dostał. I czterdzieści cztery byśmy kupili tamtego, no to jeszcze by nam zostało dziesięć tysięcy. Więc myślę, że spoko nawet. Tu już nam nie kosiło. Kurczę, może nożyk poszedł jakiś. Andrzej, stój no. To trzeba sprawdzić, czy jakiś nożyk nie poszedł. Ja nie widzę tu. Kurde. Wszystkie są. Dobra, jedziemy dalej. Nie wiem czemu tak za wysoko header miałem, kurczę. Możemy włączyć maszynkę, jedziemy dalej. Niestety trzeba poprawić. Więc no fajny deal by to był. Ruska sprzedać, a kupić polski ciągnik. sześćdziesiątka też musi iść na warsztat. No z sześćdziesiątką też mam fajny pomysł na naprawę jej. No jeśli gra naprawdę mi... No ja mam takie fajne pomysły w głowie, ale wiecie, to wszystko też zależy od gry. Na co sobie tutaj mogę pozwolić, na jakie tam rozbieranie, na jakie... Takie swoje widzi, widzi mi się, że tak powiem, bo no plan mam fajny. Też na, na rozbieranie sześćdziesiątki, bo tam kurde skrzynia mi wyje i coś tam łupie w tej skrzyni i fajnie by było ją rozebrać i tak się pobawić trochę w mechanika tutaj. Mm, mówię, wywóz tego gruzu bym chciał tutaj zrobić, jakieś tam wyrywanie drzew też mam kurczę fajne w głowie. Taką kurde fest akcję zrobić, no. Drzewo do belki, takiej wiecie, polowej przywiązać i łogień na tłoki, żeby to szło.
Więc coś tam jest, wiecie, w głowie. Tylko no, czy ja to nagram, to ja nie wiem. <laughs> Fajnie by było, nie? Takie akcje porobił. W głowie mojej to fajnie wygląda. Myślę, że fajne, fajne odcinki by się dało porobić, a no jak to będzie, to już, to już nie wiem, sam zobaczymy. Najbardziej tak sobie w niedzielę siedzę i dłubię tutaj w tym farmingu i tak myślę, co by tutaj można yy, fajnego zrobić, a tak w, w normalne dni, gdzie tam jest szkoła i w ogóle, no to, to nie mam tak czasu i, i żeby tak w ogóle pomyśleć cokolwiek nad tym. Więc najlepiej się siedzi i myśli w niedzielę, co by tutaj nagrać. A czy nagrywam odcinki w niedzielę? Nie. <laughs> Oczywiście, kurczę, bo trochę leniem jestem. No mówię, kurczę, rozleniwiłem się też. Nie ma co ukrywać to, że jestem starszy też i praca jest, to też jestem troszeczkę leniem, bo może w jakiś tam sposób mam czas czasami, żeby nagrać i nie ukrywam, że w niektórych momentach, gdy siedzę przy komputerze, mógłbym, mógłbym nagrać ten odcinek i naprawdę coś fajnego stworzyć, tylko że ja potrzebuję weny. Ja, jeśli ja nie mam weny i miałbym coś tam pierdzielić trzy po trzy na odcinku, nie byłbym zadowolony z tego odcinka, ee, no to ja bym takiego czegoś też nie wrzucił, to by się też nie, nie przyjęło, właściwie nawet czy jeśli by się przyjęło, czy nie przyjęło, ten odcinek po prostu musi się mi podobać. Jeśli na przykład spodobałby się wam, zrobiłoby to na przykład milion wyświetleń, ale mi by się nie podobał ten odcinek, to ja naprawdę nie będę z tego zadowolony. A więc po prostu takie odcinki, które ja wrzucam, muszą mi się podobać w jakiś tam sposób. Wiadomo, że nie, nie zawsze jestem zadowolony z odcinków i teraz już w ogóle nie jestem. Jestem zadowolony z takich akcji, jak na przykład kiedyś tam urobiłem y, urwane koło, wywóz gruzy kiedyś tam na, na dolnośląskiej y, wsi, mm, wyrywanie drzew na, na, na Osinie bodajże to było na dwa ciągniki. To były naprawdę fajne akcje, wywóz ziemi. To z takich akcji naprawdę jestem zadowolony, bo to troszkę pracy w to, w to włożyłem. Budowa na przykład obory na Osinie, to są akcje naprawdę, które yy, włożyłem troszkę pracy, troszkę posiedziałem, coś tam pomyślałem. Wszystko fajnie porobiłem i to się naprawdę fajnie oglądało w miarę. Bynajmniej mi. Hmm, czy to się innym fajnie oglądało, no to już każdy ma swoją opinię. Ale to są właśnie takie odcinki, no, które mi się podobają. Teraz jak ja jadę w pole, no to mnie takie odcinki, no nie bardzo, nie, nie, nie kręcą. Nie jestem właśnie z takiego odcinku zadowolony, więc ja muszę coś tam sobie dłubać, w jakiś tam sposób się pobawić w tym farmingu, a nie robić to co każdy, bo to może zrobić każdy, jechać w pole, wykosić coś tam i taki odcinek to każdy może nagrać, a ja po prostu chcę robić coś swojego. Mimo to, że ktoś może coś już podobnego kiedyś robił, ale ja mam swój plan w głowie, nigdy od nikogo nic nie ściągałem i to mogę z, z ręką na sercu powiedzieć, bo wszystkie jakieś tam pomysły na odcinki to były w mojej głowie i ja zawsze nagrywam takie durne pomysły, czasami mam w farmingu, na jakieś tam, kiedyś też właśnie w siedemnastym chyba nagrywałem jakieś tam wypadki, że wjechałem Ursusem drzewo, Yy, że mnie tam przyczepa wyprzedziła, co takie tam były pierdoły. Teraz właśnie kiedyś mi się wyświetlił odcinek na głównej mój, że tam właśnie wjechałem to z przyczepą samozbierającą w drzewo, coś tam mnie wyniosło na zakręcie. To są takie właśnie gdzieś akcje z życia, gdzieś coś tam się widziało, jakieś artykuły. I ja zawsze takie właśnie sytuacje z życia chciałem nagrywać w farmingu. I właśnie staram się właśnie coś tam nagrywać, nie? Takie wywóz ziemi czy coś, no to wiadomo, że są takie akcje z życia. I nikt mi raczej nie może zarzucić, że coś kiedyś od niego ukradłem. I w sumie nawet takiej akcji nie było nigdy, więc bardzo się z tego cieszę. I jestem w sumie zadowolony. Kurczę, jestem zadowolony z tego, że to jest tak jest, ale teraz z farmingu nie jestem zadowolony. Patrzcie, mamy dopiero trzy tony. A już mamy koniec. Jest lipa trochę. Po co ja dwie przyczepy ciągnąłem? Kurde, może ziemi trochę dosypać, żeby sąsiad się nie śmiał. Że dwoma pojechał, a jedną ledwo zasypie. No ja nie wiem. To już mogłem w sumie nagrywać ten owiec, bo owsa miałem całą pełną przyczepę. Miałem bardzo ciężki wyjazd, kurczę, z pola. Oj, było grubo z owsem. No, z owsem miałem co robić. Mogłem w sumie wam nagrać tą akcję. Bo nie mogłem przyczepy targać na ulicę, nie? Miałem na jednej przyczepie sześć ton bodajże, a na drugiej miałem sto kilo tylko, bo nie zmieściło się na pierwszą. Więc kurczę, wam powiem, że też niepotrzebnie dwoma przyczepami jechałem na te, na te pole tam, na te sto dziewięćdziesiąt dwa. No ale już wiecie. Tak bym musiał i tak to w bizonie przywieźć te sto kilo i tak. Ale był problem naprawdę z wyjazdem e, z pola. Tutaj pójdzie raczej gładko, bo tylko trzy tony będziemy mieć. Więc nic, nic tego szalonego. Od razu też pojadę to sprzedać, po co mi to ma zalegać na gospodarstwie. Bizon coś zwolnił, nie wiem co się dzieje. A, tutaj silnik. Kurczę, widzicie? dziewięćdziesiąt dziewięć procent obciążenie silnika. Kurczę, te zielsko jednak daje sobie o sobie znaki. Nie może przerobić chłop. <laughs> Da radę. Dobra, no co, będzie trzy tony, gdzieś koło czterech ton da. No nie za dobrze. Nie za dobrze. Ale soja nigdy nie sypała w farmingu. Strączkowe to wiecie. Właściwie co ja mówiłem na początku odcinka, ze zbóż, ta. Jak to przecież strączkowe jest.
No ale ogólnie mi chodzi, że już tak tego, tego headeru już nie będziemy używać w tym sezonie. Bo już koniec. Te pole jest raczej ostatnim. Chyba więcej nie mam. A jak mam, to sobie tam po, poza odcinkiem, dobra. Wykosimy. Dobra. No to co, wjedziemy dwoma przyczepami. Nie ma co. Po co mają stać na ulicy. I poleci. Ocie panie. Nie chce iść? Na pusto. No to nieźle. To może ja tam z tyłu zostawię, co? O. Nie chce iść, chłop. To niezła sześćdziesiątka. Kurczę. Ogólnie ten mod trochę, wiecie, na zakopywanie. No trochę niedo-, niedopracowany. Powinna iść sześćdziesiątka. <laughs> Z pustą przyczepą nie daje rady. Dobrze jest. No tutaj to orkanem zrobimy te rządki. Nawet nie wiem, czy w następnym odcinku. W następnym odcinku myślę, że będziemy sobie kosić trawę. Albo ja sobie trawę skoszę poza odcinkiem, a w następnym odcinku będziemy sobie zbierać już baloty siana. Myślę, że tak. O, tak sobie zrobimy. No to niezła jazda, wam powiem, sześćdziesiątką. Jak ona nie chce iść. W następnym sezonie będą troszkę lepsze żniwa, będzie to lepiej sypać. Bo tutaj pooram to wszystko. Po nawożę, po wapnu. No nie wiem, czy będę wapnował, zobaczymy, ile będę miał kasy, ale na pewno będę nawoził, pryskał, na chwasty. Będzie, będzie lepszy plon na pewno. Czy soję będę siał w następnym sezonie? Też chyba nie, raczej nie ma co. Po co? Lepiej takie, wiecie, pszeniczkę, rzepak może. Bo soja nie jest za bardzo wydajna. Dobra, no wsiadamy, nie? Niech sypie. Mhm. Dobra, lecimy dalej.
Hops. No i mamy prawie skoszone pole. Nie wiem nawet ile tutaj jest powierzchni. Nie wiem, ale myślę, że z, nie wiem ile. Z półtora hektara? Może być. No więc owsa sobie słomę sprasuję. Chociaż też z zielskiem była. Czy to się nie będzie grzało i w ogóle, no ale dobrze będzie to. Poleży parę dni. No i, i sobie to sprasuję. Bo w następnym odcinku będziemy zbierać słomę, no nie wiem sam teraz. Zobaczymy. Zobaczę ile będzie tych belek, jakby było około dwudziestu belek, to fajnie by było może nagrać zbieranie belek słomy. Zobaczymy. Muszę sobie po prostu to poogarniać wszystko poza odcinkiem. Więc no problemo. Z powrotem sobie weźmiemy sześćdziesiątkę za bizonem na follow me. Nie wiem, czy mam wgrane, ale chyba mam wgrane follow me. Od razu sobie zobaczymy, ile kosztuje przystawka do kukurydzy. Aha, czyżby nie była? Wgrałem sobie jedną taką. Mhm, nie działa. To nieźle. No, nie działa. Kupimy tą. No, kupimy nową i za siedemnaście tysięcy. To nieźle. Za dużo mi nie zostanie w takim razie pieniędzy. Nawet realniej będzie. Zobaczymy. Znowu coś nie kosi. Kurczę, Andrzej. Co ty robisz? No. Widziałeś? Teraz kosi. No i teraz można jechać. No szybciej już jechać, przecież końcówka jest to. Można szybciej trochę. A nie wiem, czy wam pokazywałem, jakie pola kupiłem. Kupiłem sobie pole, num pole numer czterdzieści sześć i siódemkę. Tu mam zasianą kukurydzę, a sprzedałem pole numer sto sześćdziesiąt osiem. Bo tak mówię, po co mi te pole. I tu byśmy mieli wszystko już poogarnięte, tak? sto dziewięćdziesiąt dwa skosiłem, na sto siedemnaście mamy buraki, na siedemdziesiąt dwa mamy buraki i tu mamy soję. To by były wszystkie nasze pola? Tak, dobra, nice. Czyli wszystko mamy ogarnięte, czyli żniwa jako tako tym headerem byśmy mieli zakończone, więc możemy też wyczyścić to wszystko już. Umyć go.
Daję radę, sześćdziesiątka, kurczę. Chyba nie daje. I idzie jak szatan. A ja nie mam follow me. Serio? Nie wgrałem sobie. No trudno. Pojedziemy. Albo zatrudnimy pracownika, niech jedzie. Ty, co ty robisz? No jedź. Ja pojadę za tobą. Kurczę. Trzeba dociążyć. To nie pójdzie. Chłopco zapierdziela ty. To nie idzie. Dobra, teraz pójdzie. Musimy cały czas na belce jechać, bo... No nie jedzie. trzy i pół tony soi. Tam koło tysiąca sześćset stoi cena tej soi. Więc zobaczymy. Nie wiem, czy od razu pojadę, czy przewinę trochę czas. Na razie mi przyczepy w sumie nie są potrzebne do sianokosów. No w sumie do belek zaś później będą potrzebne. Zobaczymy. Kurczę, ja tu połączę może. No to nie ujadę za chwilę. Cholerka. No jak go puszczę, to już całkiem nie jedzie. Jednak belka się przydaje w polu. I idzie maszyna. No ja go nie mogę dogonić tym bizonem, nie? To pewnie dyszkę śmiga. Pomału dojedziemy jakoś. Włącz pan klimę. O, luksus. Dobra, rozpędziła się. Nawet nie będę szczepiał tych przyczep na polu, bo za chwilę się upierdzielę gdzieś tu. Będę jeździł do przodu, do tyłu i zaraz... Kurczę, mi stanie ta sześćdziesiątka. Maszyna nie idzie. Już ledwo co jedzie. Mokro jest, popadało ostatnio. Dobra, gościu zakończył pracę. Wykosił mi tu. Elegancko. Otworzył rurę. Ja sobie zapiszę grę. Później na miniaturkę, żeby było. Dobra, luksus. Syp pan. Przyczepę za bizona? Da radę? Ja i tak muszę po wózek przejechać w sumie. Tak, muszę przejechać i tak.
Da radę. No nice. Już tak nie bardzo. Zdążyłem, jak będę na pole jeździł. Dobra. To jedziemy. sześćdziesiątką trzeba wyjechać. <laughs> A ma ciężko, cztery, cztery tony, no to już ma coś śmigać trochę. O, ale dęba stała. Rąbana. Poszli. No, na asfalcie to idzie. No, jesteśmy na gospodarstwie. Nie będę tego wywracał, pojadę sobie tu. A, pensja, kurczę, teraz poszło. czterdzieści osiem złotych wziął. Kombajnista. Dojechaliśmy na gospodarstwo. Mm, nie będę nic więcej już robił dzisiaj na odcinku, bo pewnie będzie długi, a ja nie chciałem zrobić też, nie chciałem robić długich odcinków. Także taki oto odcinek, mam nadzieję, że wam się spodoba. Troszeczkę sobie podziałaliśmy, ja zobaczę, co z tą słomą, z tej soi, jak to wszystko będzie dalej tam śmigać, funkcjonować. Ja wam dziękuję za oglądanie, zostawcie łapeczkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku na kanale. Trzymajcie się, na razie, do kolejnego, cześć i czołem!